Cześć, witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was obiecanym odcinkiem z The Sims cztery, gdzie stworzymy sobie Shreka, wprowadzimy go na bagna oraz chwilę sobie nim pogramy. Od razu weźmiemy sobie tworzenie postaci i od razu odpowiem na pewne pytania, konkretnie czy będą kolejne odcinki. Jak na chwilę obecną nie planuję, bo jak mówiłem, to ma być tylko taki jeden randomowy odcinek, ale jeżeli wam taki styl się spodoba, to mogę jeszcze z jeden albo dwa odcinki dograć, gdzie na gdzie tam na przykład spotykamy Fionę i na przykład będą mieli tam dzieci, coś w tym stylu, więc mogę coś takiego tam jeszcze z czasem stworzyć, jeżeli faktycznie wam to się spodoba.
Wisadib Sarpava.
Weźmiemy tę samą męską postać, te podstawowe rzeczy zrobimy razem, a potem na timelapsie wszystko będziecie mieli, jak jego tutaj ciało będę musiał przerobić bardziej na Shreka. Myślałem nad jego imieniem, znaczy nazwiskiem, bo wiadomo, imię będzie miał po prostu Shrek, a nazwisko będzie miał z Bagien, czyli po prostu Shrek z Bagien. Ja to dobrze wpisałem? Ba... Nie to. Ym, Bagien. Shrek z Bagien. I teraz czy on będzie nastolatkiem? Nie. Weźmiemy młody dorosły.
Inship Stellani.
Byśmy do niego musieli sobie ustawić yy, aspiracje czy coś. Nie wiem, co najbardziej będzie do niego pasować. Tak poszukałem po wszystkich yy, aspiracjach i myślę, że dam mu chyba duża szczęśliwa rodzina, że on o tym marzy. Bo tak mniej więcej można tam wywnioskować ze Shreka. I do tego jakieś cechy mu damy. Na pewno dostanie cechę żarłok, tylko czekajcie, gdzie ona była? O, niechlujny też dostanie przy okazji. Yy, gdzieś był żarłok, jest żarłok. I jeszcze trzecią bym mu dał... Mm, ona sobie beknął, <laughs> jak widać, e, dobrze tutaj to odwzorowali. Nie wiem, jaką mu dodać. Nie cierpi dzieci, chyba raczej chciał mieć dzieci. O, samotnik. No, on tam zawsze chciał mieszkać sam na tych bagnach, ale nie wiem, czy to ma sens trochę z jego główną jakby aspiracją, czyli duża szczęśliwa rodzina. Może powiedzmy, że lubi rodzinę, że marzy o dużej rodzinie, ale samotnik pod tym względem, że nie lubi jakichś obcych ludzi, o, na, na przykład coś takiego, że lubi mieszkać na odludziu, a, a chyba takiej aspiracji tutaj nie mamy, takie cechy, że lubi mieszkać na odludziu, chyba takiego czegoś nie ma. Tutaj mamy dziecię wyspy, to nie. Uwielbia naturę? A może to byśmy mu dali, że, że uwielbia naturę? W sumie jo. Damy mu, że uwielbia naturę i nie będziemy mu już dawać, yy, że jest samotnikiem, bo mimo wszystko tam przyjaciół miał, więc nie będziemy aż tak mocno odbiegać. I przy okazji byśmy mu ustawili głos, tylko nie wiem... Chyba taki głos mu zostawię, bo tu jakoś nie ma jak mocno kombinować, bo nie ma takich opcji, żeby ustawić jakiś paskudny głos.
Yumps.
Yy, więc na razie niech będzie tak. Kolor skóry na szczęście można dać zielony, ale nie wiem, czy to nie będzie za bardzo przypominało kosmity. Mamy jeszcze czerwony, niebieski.
Jakieś inne kolory. Nie no dobra, zostawmy ten siwy. Nieco on jest wysportowany, może dałbym mu <laughs> taką sylwetkę na początek. W sumie? Ta jest trochę... Nie no, ta jest chyba najgrubsza chyba, no. Tu bardziej nie da rady ustawić. Najwyżej z czasem będzie chodził na siłownię, jeśli będziemy chcieli coś zmienić w jego wyglądzie. Niech będzie tak, bo najwięcej jakby tu wykombinować tylko można z jego twarzą, tak jakby. Czekajcie, czy łydki mogę mu zmienić? O kurde! Uda ma <laughs> takie duże, a łydki takie małe. Jednak coś tu możemy się przy ciele pokombinować. A co z rękami? Czy mogę mu bardzo chude zrobić? Um, coś takiego? O kurde, ale ma fałdy na, na tym, na plecach. Może nie za bardzo? Czy taki szeroki, czy taki? Może tak pomiędzy zostawmy. Brzuch? Niech będzie największy. Brwi mu całkowicie usunąłem, nie będzie ich miał. Kolor oczu może weźmy jakiś... Może to zielony? O, czy czarny? Dobra, nie, niech będzie zielony. Ten ciemnozielony. Do tego ustawmy mu, mu jakiś dziwny nos. Mm, nie wiem, czy samemu mu ustawiać, czy wybrać jakiś z gotowych. Z gotowych raczej jakieś ładne będą. No właśnie. Ja sam bym mu ustawił taki. <laughs> O, ten jest zdecydowanie lepszy. Usta. Czy można mu obsunąć je jeszcze i powiększyć na maksa? To już chyba jest na maksa. W dół. Bru- brudka jeszcze. Yy, policzki. Tak samo. Uszy. O, takie uszy właśnie ja chciałem. To na takie są, że można mu wybrać. O, też z przygotowanych są nieco ładniejsze. Ym, oczy chyba można do góry wziąć, co nie? O, idzie, idzie. Trochę teraz małpę przypomina. Zrobimy mu zeza. Coś takiego. O mój Boże, jaki ufoludek teraz tutaj wychodzi. A mój Boże! Nie! Nie! Ale ty masz paskudny ryj. Nie no, to jeszcze nie jest szczyt bezczelności. Czekajcie, nie wiem, czy taki chudy mu zrobić? Może niech będzie chudy. E, powiedzmy, że takie brwi <laughs> możemy mu zostawić. To nawet w miarę spoko się prezentuje. E, te usta coś mi tu jeszcze nie odpowiadają, bo są zbyt idealne, bym powiedział. Czy tu można coś takiego brzydkiego wybrać, paskudnego? Czy wszystkie są takie jakieś idealne? Może z tych małych coś? Nie no, ale takie duże wary mogę mu zrobić. Włosy dałem mu takie, że ma taki łysy placek na górze. Myślę, że to jest w miarę spoko, bo już brzydszych włosów nie ma, a łysych mu nie będę dawać. I tutaj wiem, że są właśnie tak, detale twarzy, na przykład zmarszczki mogę mu dodać na czole. Świetnie. Co to jest? A, takie te, yy, takie policzki jakby wypukłe, nie wiem jak to inaczej nazywać. To są, czy to są piegi?
Kurde, wygląda, by miał trochę brudny ten ryj. Na razie to usuńmy. Co to jest? Pieprzyk. Dodajmy mu więcej tych pieprzyków. No w sumie taki ryj. Tu były jeszcze jakieś zęby. To są chyba wampira zęby, złote. Takie krzywe. Z przedziałkiem na środku. Królik Bugs. Nie, no chyba te, takie krzywe mu damy. Pokaż jeszcze raz. <laughs> Ale się uśmiecha, po prostu nie mogę. O. Kurde, tutaj są jeszcze jakieś inne blizny. Te faktycznie wyglądają jakby w stu procentach jakiś popek. Bez kitu, to w ogóle wpadł na pomysł, żeby coś takiego dodać. A to... A, te są tutaj. Tych blizn nie będziemy dodawać, bo i tak ich jest już za dużo. Blizny przy oku, blizny na ustach. A. Ja bym mu dodał, żeby było jeszcze śmieszniej, makijaż. Um, taki jakiś paskudny. Więc tak się prezentuje efekt końcowy jego twarzy. Dodałem makijaż taki, jaki znalazłem, <laughs> gorszego nie umiem. Yy, I wy-, ogólnie wygląda tak, jakby ktoś mu nasrał na ryj i później przejechał mu po tym ryju walcem, ale ogólnie tak to się prezentuje. I do tego taki strój mu znalazłem, yy, najbardziej jakby podobny w stylu takim jak Shrek miał, bynajmniej ta kamizelka, tak jakoś mi się przypomina, więc coś, coś takiego może być. I to będzie jego podstawowy strój, taki dzienny. I do tego jeszcze muszę jakieś inne stroje ustawić, żeby było także ciekawie, więc to, zaraz wam to zaprezentuję, gdy już skończę. Otóż nasz Shrek jest skończony, jego ubrania, jakie mu dobrałem, są po prostu tak komiczne, że ja po prostu lałem z beki, nie mogłem z tego wytrzymać, więc <laughs> już wam je pokazuję. Tak się prezentuje oczywiście podstawowy strój i teraz idziemy do oficjalnego stroju, który wygląda w taki sposób. No zobaczcie, komicznie to wygląda. E, starałem mu się dobierać e, nie męskie, tylko damskie ubrania, żeby to faktycznie e, spoko i śmiesznie wyglądało. Teraz idziemy do sportowego ubrania, które po prostu moim zdaniem jest jednym z lepszych. No po prostu zobaczcie, jak to wygląda. Ja po prostu nie mogę z beki. Jeszcze na obcasach ma te szpilki, ja pierdzielę. I to jest właśnie jego strój sportowy. Po prostu nie mogę, nie mogę po prostu z tego. Teraz mamy strój do spania. To tak w miarę jeszcze się spoko prezentuje. <laughs> Kapcie w króliki. Dalej mamy tutaj strój, to był chyba imprezowy, więc tak na dziko też mu dobrałem, też to spoko wygląda. Do każdego jakby stroju ma inny makijaż, z tego względu, że musiałem jakby od nowa go ustawiać, więc nie zawsze taki sam ustawiałem, tylko jakiś inny starałem się mu dobrać. Teraz mamy do pływania, gdzie ma takie męskie majteczki, stringi. Dupę chyba taką jakąś małą ma. O! <laughs> Teraz to jeszcze lepiej wygląda z tą dupą. No, tak właśnie się prezentuje jego strój do pływania. Dalej idziemy strój na upalne dni. Właśnie coś takiego. Taka paniulka w taki sposób. I teraz strój e, zimowy, <laughs> który prezentuje się w taki sposób. Zamiast mu ubrać coś ciepłego, to wygląda właśnie w taki sposób. Nie mogę, nie mogę z tych butów, które tak strasznie do tego nie pasują, ale muszą one tutaj się znaleźć. Więc tak się prezentuje całość. Nasz Shrek z bagien.
E, teraz na, wprowadzi się na swoje bagna. Naszego Shreka już zapisałem i teraz wybierzemy mu miejsce, gdzie zamieszkać. I myślę, że najlepszą opcją będzie zielona zatoczka, znaczy wierzbowa zatoczka, ponieważ tu jest najwięcej zieleni i także tu jest sporo domków. I mamy tutaj trzy parcele jakby wolne. Weźmiemy te puste, nie weźmiemy jakby już wybudowanym domkiem, no bo sam chcę coś mu wybudować. Tutaj mamy zaułek Bargain. Pie- <gasps> tu są piękne bagna. Ja nawet nie wiedziałem, że tutaj e, ta działka tak się nazywa, piękne bagna. Bez zastanowienia bierzemy to. O kurde, ale nam się trafiło. Tak, wprowadź Shreka z bagien na bagna. Um, I... No i gramy nim. Będę musiał mu stworzyć jakiś domek. Postaram się coś mniej więcej odwzorować tą jego chatkę, którą miał e, u siebie. Jak to się prezentuje? W taki sposób. E, ta działka jest taka. Nie jest zbyt duża, szczerze mówiąc. Wpiszę mu tutaj kilka kodów na więcej kasy i coś mu tutaj po prostu wybuduję i widzimy się z, gotowy, z gotowym, nie godowym, z gotowym domkiem. Słuchajcie, skończyłem robić całe bagna, tą całą jego działkę zagospodarowałem w tutaj oczywiście różne roślinności i takie podstawowe rzeczy, z których tu będzie używać. Tak wygląda sam domek. Jakoś mm, ogólnie nie było jakby odwzorować tego, co mogliśmy widzieć w samym filmie. To zrobiłem coś takiego i oczywiście umieściłem takie podstawowe rzeczy. I tak to się prezentuje jakby w dzień. I jeszcze wam tu pokażę, jak to fajnie jest oświetlone nocą. Tylko sobie musimy przełączyć na nocny tryb. I tak to właśnie wygląda nocą. Fajnie tutaj to oświetliłem. Są i światła na samym domku, jak i na samej tej działce jego, na tych bagnach, że wszędzie miał dostęp i wszędzie żeby miał widno. Tak te ścieżki porobiłem takie ciemniejsze, że wiadomo, że są używane. Przełączmy sobie dalej na tryb, może weźmy już na tryb, żeby sobie tutaj chodził, niech się zapozna ze swoją tutaj działką, tylko mu jeszcze zrobimy, ale paskudnie wyglądasz, jeszcze mu strój weźmiemy jakiś lepszy. Ubierz na dzień dobry, może ten sportowy, bo on jakoś najlepiej mi się podoba. A, do domku sobie biegnie. Ogólnie umieściłem te tabliczki, yy, które mają nam sugerować, że to są bagna, czyli niebez... czyli to, co było we filmie, że tutaj Shrek, że zakaz wstępu i w ogóle. <laughs> To jest dość fajne, bo to takie śmierdzące gówno jest, co fajnie nawiązuje. Tutaj dalej jakieś psy są. Ale ty wyglądasz sexy, no po prostu nie mogę. <laughs> Tutaj dalej idąc, to mają takie fajne krzaczki. Jak znajdzie swoją Fionę, to będzie mógł z nimi tutaj barabarzyć w nich. Także tutaj takie jedne krzaczki umieściłem, w których może się seksić. I także tutaj. Nie mogło zabraknąć jego wychodka, który <laughs> wygląda w taki sposób. Szukałem drzwi, żeby tutaj było serce na drzwiach, bo chyba tak było we filmie. Niestety takich drzwi nie ma, a po prostu nie mam tego dodatku, gdzie takie drzwi były, bo coś mi się kojarzyło, że były chyba w Simsach takie. O kurde, czekajcie, bo do piwnicy wlazłem.
Weź mi... O, ten tryb ściany. Tak wygląda jego łazienka. Musiałem tu po prostu całość umieścić, nie sam kibel. No bo nie widziałem sensu, żeby w domu później robić drugi, drugą łazienkę, gdzie bym umieścił zlew e, i wannę, więc od razu tutaj całość umieściłem. I także tutaj jakieś prowizoryczne rzeczy i takim opuszczonym stylu, jakieś pajęczyny, porysowane ściany, wszystko oczywiście ręcznie tutaj dostosowane jest, żeby wszystko fajnie tutaj pasowało. Domu nie chcę jeszcze wam pokazywać, więc, więc weźmy tak. Jest ogólnie tutaj piętro zrobione, tylko jest puste i jeszcze tutaj nic nie ma w nim, nie ma nawet schodów do niego. No bo nie wiem, ile odcinków powstanie, a nie chciałem czasu tracić na coś, co jakby nigdy nie wykorzystam. Więc z czasem, jeśli faktycznie powstaną jeszcze ze dwa trzy odcinki, gdzie spotkamy Fionę i będziemy mieli małe Shreki, to faktycznie te piętro dalej zrobię. Także tutaj zrobiłem jeszcze piwnicę, do której ma dostęp, tylko tu jeszcze nic nie ma. Może będziemy mieli jakichś swoich niewolników, którzy będą na, na nas robić, więc może wtedy coś tu będzie. I tak wygląda jakby sam domek. Od razu wchodzimy do salonu, gdzie jednocześnie to jest jadalnia, bo tu mamy stół, bo już w kuchni się nie zmieścił. I chyba w filmie też był chyba stół w takim głównym pomieszczeniu, tak mi się kojarzy. Na pewno był kominek. Dodałem mu telewizor, żeby wiadomo, miał co robić. I jakieś te podstawowe rzeczy, to sobie malować. Tutaj w tym, tym globusie drinki są. Ja wam pokażę to. Patrz, nalej drinka. Weź sobie sok. Wiśniowa panna. Semi... Co? Semi usza? Chińskie jakieś nazwy, nie wiem, kto to tłumaczył. Zobaczcie, jak są tam skitrane. Sprytnie rzeczy. E, czy coś tu jest fajniejszego jest? No takim trochę opuszczonym stylu. Tutaj ma już trochę brzydszą, bym powiedział, e, sypialnię. Nad chemikalia ma tutaj z tyłu. Jakieś tutaj kości są, jakieś rozwalone coś, jakieś biurko. Wiadomo, dużo pajęczyn, e, brudno jest. I ostatnie pomieszczenie, czyli kuchnia, też w takim trochę brzydkim stylu, ale tak, żeby mógł z niej korzystać. Jakaś mikrofalówka, e, ekspres do kawy i taka kuchnia prowizoryczna z drewnem, e, więc jak najbardziej tutaj to pasuje. A na zewnątrz z atrakcji to tutaj ma stół, żeby mógł coś, oj, żeby mógł coś w drewnie rzeźbić. E, Tutaj jest studnia, do której może na przykład wypowiedz życzenie, zażyć sobie romansu. E, Może Fiona mu się przyśni. Zostaw już tego drinka. Na to można usiąść. No, można tam usiąść tu i z tej strony. Tutaj jakiś pudelek jest, tylko ogólnie mamy teraz wiosnę, porę roku, więc te roślinki trochę są trochę takie zdechłe. Co to jest za gość? Sąsiedzi nas odwiedzają. Sąsiad. Mikołaj Paliwoda. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Lurba Dalba.
Jest romans? Może to ta panna przyszła.
Bella Ćwir. Weź e, zabawne powitanie i przyjazne powitanie, zapoznaj ich. Z takim strojem to na pewno cię polubią. E, Dalej idąc, to tutaj jest miejsce na ognisko, bo myślę, że to fajnie pasuje tutaj na bagnach, żeby sobie usiąść, jakąś piankę upiec e, czy coś. Jak skończysz gadać, to możesz faktycznie rozpalić to. E, coś chciałem z tym zrobić takim, żeby mógł się kąpać na dworzu, znaczy w swoich bagnach, więc jedyna taka rzecz to jest jacuzzi, e, jakby nie ma innej możliwości, żeby coś tam gotować. O kurde, ile was tu się rozmnożyło.
Ferdoy Bafala
Sąsiad coś tam przyniósł żarcie. Weź mu to ukradnij.
From Smazy.
Czemu nie mogę na niego kliknąć?
Zani Shirarji.
Um, zaproś sąsiadów.
Zero?
Niech ci da te żarełko, żebyś nie mógł żebyś ty nie mógł robić. O mój Boże, nie mogę na tę jego dupę patrzeć się. Czemu ty nie ukradłeś mu tego żarcia?
Barrick, Moochie Peachy, Herbo.
Weź mu te żarcie, weź. Zacznij rozsiewać niedorzeczne plotkę?
Sloofa Wumba, Stern Zerpa Nooch.
Ebenor Saquinary.
Um, poznaj? No zaproś sąsiadów, miałeś zaprosić. Co to jest?
Looney. Gelsey.
Beznadziejny, beznadziejny romans.
Nepa. Levite Benu.
Co? Jest smutny, no bo dostał szansę, że nie dostanie romansu.
Ferdoy Bafala Yadi.
Z jakiej to okazji? Ta studnia życzeń nas oszukała. Mało, bo pieniędzy chce. Pięć tysięcy? W sumie jesteśmy trochę bogaci, bo trochę mu dałem kasy, ale to nieistotne. Zobaczcie tylko na niego, <laughs> klęknął sobie przed ogniskiem, wyciągnął piankę. Ta macha parówką na kiju tutaj przed ogniskiem. Już pożarłeś? Weź może, dorzuć jeszcze jedną kłodę. Um, i graj z ogniem, a potem pal pieniądze, no bo cię stać, to możesz pięćset złotych spalić, pięćset plus. Ta dalej macha tą parówką. A, przerzuciła ją sobie w magiczny sposób na, na talerz. Nie, skubana to sobie hot doga zrobiła. Z musztardą czy z czymś tam. No ej, jara ci się patyk. Dobra, już się nie pali. Co tu się pali? No co za typiara, ty siedziała tam i nagle tam się podpaliło. I spaliła pieniądze. Weź to ugaś. Nie ma to jak pożar w Simsach. Serio tam nie możesz wejść? Włączył się alarm w domu. Gdzie jest straż? Gdzie jest straż? Weź to ugaś. Serio nie mogę nic z tym zrobić? A, mogę to przenieść. Nie, nie chcę. Myślałem, że oni to mogą gasić. Halo. Czy on tam nie może wejść? Ty! Ta Aleksandra Ćwir się pali. Weź ją ugaś. Weź zostaw ten ogień. Ugaś ją. Ratuj swoją miłość. Może zostanie twoją Fioną. Szybko, bo się typiara pali. Gaś ją, gaś. Popsikaj jej tym sprayem po dupie. Spaliłaby się, gdyby, gdybyś nie ty, Szreczku. Co, żyjesz? Da ci buzi? Nie da ci buzi. Gdzie jest ta straż? Bo mi się zaraz chałupa spali. Ale czemu ja tego nie mogę zgasić? O, jest teraz, ugaś. Nie, nie mogę. Anulowało mu się. Aha, skumajcie, to właśnie zaczął padać deszcz i to się zgasiło. Mogę to wymienić? Mogę. Tylko lampa się spaliła i jedno drewniane siedzenie.
Lemon Shusha.
Kto tu nam został? To ten sąsiad? Szczać ci się chce? No to idź do tego kibla.
Happy I'm from.
Czy on tu może wejść do niego? Skorzystaj, bo w sumie nie sprawdzaliśmy.
Don, Babadeso, Yanabi, Risla Kumba, Sanzibitu.
On tu nam zostawił te żarcie, ty. Dobry facet. Teraz będziesz serio tak iść z zaciśniętymi nogami? Tak zdąży się zeszczać w gacie. Pokaż nam, jak korzystasz.
Oh.
Już? Poszło? Ym, pójdziemy... A, jeszcze muszę opiernąć. Fajnie. Ja mu chyba ten kazałem ubrać wcześniej. Ubierz ten strój i pójdziemy na jakąś randkę lub na dyskotekę zapoznać jakąś Fionę. Wybraliśmy się do innego miasta, do jakiejś kawiarenki. Ym, właśnie tu weszliśmy do środka. Ten się wita tutaj ze wszystkimi po kolei.
Pomple?
Co to są za typiary? Jak ty się nazywasz? Ym, czemu nie wyskakuje? Jonna Borowik, baristka. A ta? Ym, mamy tu... Uuu, a Fiona była przecież, przecież ruda. Czy ona chce zostać naszą Fioną? Moira Fyres? Chyba tak to się czyta? A ty, kto tu jesteś? Wiktor Feng. Weź zapoznaj się ze swoją Fioną. Czekajcie, czekajcie. Ja tu mam takie specjalne mody do Simsów, żeby mieć więcej możliwości, czyli centrum zarządzania. I tutaj możemy zmienić jej imię. Eee, zarządzaj Simem, ustaw wiek, zarządzanie, zmień nazwę Sima. Eee, nazwijmy ją Fiona. Kurde, oni chyba nie mieli własnego nazwiska. Księżniczka, o. Księżniczka. Fiona Księżniczka. Może być. Jeszcze mogę ją przebrać, ale to na razie z tym nie będę się bawić. Fiona Księżniczka. Idź Shrek, y, zapoznaj się. Przyjazne powitanie.
Noi?
Zobaczymy, czy będzie leciała na nasz krzywy ryj, przejechany walcem.
Lamina. War?
I na twój sexy strój.
Aspa. Ship Noi.
No chodź tu do niej, chodź.
Esh, Slinka.
Co to jest za afro?
Oh, Buster Boot.
Bagojank.
Ah, Garangaba.
Interesujące.
Oofmoff.
Już się przywitałeś?
Ah, so so.
Bo nie mogę więcej opcji mieć, dopóki się nie przywita.
Arpanaya Bonangrabe.
O, jest.
Kisnoi.
Pręż muskuły.
Lamena.
Jeśli tam w ogóle jakieś masz.
Sapa Frif.
Yy, zaproponuj szalony plan.
Akiner.
Yy, pochwal, pochwal wampirzy styl
Nino.
Zisamba.
życia. Może.
P. Mib.
Ona chyba nie jest wampirem.
Louis.
Jeroy.
Żartuj o politykach. Powiedz, że PiS to pisiory.
Uh-huh.
Yy, co, co tu jeszcze jej powiesz?
Fanapsa.
Pokaż jej swoje nagie zdjęcia.
Yips Panaru.
Yy, plotkuj o sąsiadach, co chcieli ci dom spalić.
Maloof. Jessene, huh?
I co tu jeszcze masz?
Pacha?
Duwa.
Poproś do patrzenia w chmury.
Abwa.
Oni położyli się na środku drogi, oglądają sobie gwiazdy. Shrek się zrobił siny od zimna, no bo jest bardzo wczesna wiosna i jeszcze trochę przymarzł.
Do tego trochę edytowałem Fionę, żeby lepiej to wyglądało, żeby na miniaturkę było doskonale, czyli dałem ją, jej zieloną suknię, jak to było w oryginale, oraz taką zieloną biżuterię, czekajcie, zatrzymajmy. Jest kolczyki, jakiś robak na szyi, bo w końcu lubię robaki. I spiąłem jej włosy w taki kucyk, bo chyba tak Fiona miała. To tak spoko wygląda, widać, że już się należeli, chodźcie do środka, on się zrobił sportem zielony. Najwyżej ją później też zmienię na, na taki zielonkawy kolor, tak myślę. A ewentualnie może być tak, że ona po prostu się nie zamienia już w Shreka. W sensie w zieloną bestię. Bestię, nie bestię. O, w ogra się już nie zamienia. Może, może tak to zrobimy. Jeżeli jesteście ciekaw dalszej przygody naszego Shreka oraz Fiony, to koniecznie dajcie znać w komentarzach, bo to wszystko od was zależy, czy powstanie drugi odcinek, czy może też trzeci. A w drugim odcinku raczej byśmy tutaj razem bardziej poznali, na jakąś dyskotekę by poszli, e, romansowaliby, do tego jeszcze pewnie by wzięli ślub, postarali się o małe Shreki, o małe dzieci, no i tego stylu rzeczy, pewnie, się, pewnie byłoby też śmiesznie. Ją też może przerobię na zielono, no zobaczymy. Pamiętajcie o łapce w górze, o subskrypcji, o komentarzu i do zobaczenia, bo już widać, że Fiona się <laughs> wynosi razem z całym towarzystwem. No już w sumie jest dwudziesta druga trzydzieści u nich, ale to całkiem jest młoda godzina, ale widać, że tutaj są tłumy w tej kawiarni. No i oczywiście do zobaczenia za niedługo w kolejnych filmikach u mnie na kanale.